Witam Państwa na kanale Stanisław Krajski kropka P L. Dzisiaj będę mówił o tym, w jaki sposób demony mogą kształtować ludzkie poglądy. Nim przejdę do tego tematu, chciałem Państwu przypomnieć, chciałem Państwa prosić, chciałem Państwu przypomnieć, że ten mój kanał utrzymuje się dzięki Państwa wpłatom, w znacznej mierze dzięki Państwa wpłatom. I o te wpłaty proszę, choćby pięć dziesięć złotych, ale systematycznie. I tak, przechodząc do tego naszego dzisiejszego tematu. Jedna uwaga na początek, to co mówiłem w jednym z poprzednich programów na temat demonów, demony a sny, a natchnienia. Mówiłem, że liczba demonów jest ograniczona i demony nie są w stanie dotknąć wszystkich ludzi. Dotykają niektórych wybranych przez siebie ludzi, tych, co do których Pan Bóg pozwala, żeby ich dotknęły. Jednych dotykają wciąż, codziennie, co godzinę, innych dotykają raz w tygodniu, innych raz na dziesięć lat, innych dotykają przez tydzień, dwa tygodnie, a później odchodzą, bo idą do kogoś innego. No i jedną z metod działania demonów na ludzi jest kształtowanie poglądów ludzi w taki sposób, żeby te poglądy były takie, które podobają się demonom, które prowadzą do działań, które służą demonom. I kiedyś demony miały tutaj ciężko, prawda? Nie było żadnych mediów, nie było, był czas, że nie było dostępu do książek, a jeżeli był dostęp do książek bardzo ograniczony, to te książki były Boże. Nie było książek napisanych przez demony, czy zainspirowanych przez demony, chociaż i bardzo szybko i takie książki zaczęły się pojawiać, czy były przed chrześcijaństwem w starożytnym Rzymie czy starożytnej Grecji. Ale w każdym razie w momencie pojawienia się mediów, a szczególnie w momencie pojawienia się telewizji, a potem internetu, to oddziaływanie demonów w perspektywie kształtowania ludzkich poglądów się nasiliło i było coraz bardziej skuteczne, bo tu wystarczyło demonowi oddziaływać na właściciela jakiejś gazety czy stacji telewizyjnej, albo na pracowników, na dziennikarzy, redaktorów, żeby wywoływać olbrzymie skutki, których demon sam z siebie by nie osiągnął, bo musiałby oddziaływać na dziesiątki, setki, tysiące ludzi bezpośrednio, a tutaj oddziaływuje pośrednio. Ale oczywiście to nie oznacza, że jeżeli demony oddziaływują przez media, to nie oznacza, że nie oddziaływują bezpośrednio, żeby kształtować nasze poglądy. I jest tutaj prosta metoda obrony przed demonami. To znaczy, zaznaczmy na marginesie, że oczywiście taką metodą jest życie religijne, jest spowiedź, jest komunia święta, jest woda święcona, ale to nie jest tak, że jeżeli będziemy często się spowiadać, będziemy często przystępować do Komunii Świętej, modlić się, jeżeli będziemy starali się być dobrymi ludźmi, to demon nas nie dotknie, prawda? To widać na niektórych reprezentantach środowisk trydenckich, którzy zaczynają, niektórych, nielicznych, którzy zaczynają myśleć i zaczynają mówić: nie jestem jak ten celnik, nie jestem jak inni ludzie, jestem lepszy niż ci katolicy, co nie uczęszczają na mszę trydencką, jestem bardzo pobożny, jestem bardzo religijny, prawda? To wracam do tego przykładu, który już gdzieś przywoływałem w jednym programie, a może w dwóch programach, studentki w Łodzi, która zdawała u mnie egzamin z filozofii i w trakcie tego egzaminu powiedziała: Matka Boża mi się objawia, a ja zareagowałem pytaniem, dlaczego właśnie pani, a nie komuś innemu w tym mieście, na co ona odpowiedziała, bo ja jestem najbardziej pobożna w Łodzi. Prawda? Wyraźna y, pycha. Y, pycha może zrodzić się wszędzie. Święty Bernard, pisząc, dwanaście, pisząc swoje dziełko dwanaście stopni pychy, pisał o tym, jak, pisał to dla wszystkich, ale pisał o tym, jak ona dotyka pobożnych zakonników, zakonników w zakonach tych najbardziej, o najbardziej surowej regule. Jak to, jak te demony kształtują nasze poglądy? <clears throat> Kształtują tak, że nam coś sugerują, że coś nam podpowiadają, że coś, jakieś myśli wkładają nam w głowę, uporczywie wkładają nam w głowę. Pojawia się jakaś sytuacja, jakiś problem i nagle mamy rozwiązanie. I to tak błyskotliwe, tak inteligentne, że no, stwierdzamy, no pff, ach, jak ja jestem mądry, tak szybko ten problem rozwiązałem. No to teraz już wiem wszystko na ten temat. No i tak się zdarza, prawda? Człowiek się budzi rano, ja też tak mam. Człowiek budzi się rano, znaczy wieczorem miałem jakiś problem, którego nie mogłem rozwiązać, rano się budzę, mam rozwiązanie. Gdzieś w trakcie snu wszystko mi się ułożyło w głowie, ale to trzeba zweryfikować. No, bo, że, bo może się okazać, że nic mi się w głowie nie ułożyło i że to nie jest mój pomysł i że to nie jest moje rozwiązanie, tylko demon mi to podetknął. Czyli jeżeli mam jakiś pogląd, uznaję, że mam jakiś pogląd na jakąś sprawę, szczególnie sprawę ważną, yy, dotyczącą porządku moralności i wiary, albo związaną z tym porządkiem, będącą powiedzmy oceną w perspektywie moralnej jakiejś sytuacji albo oceną jakiejś sytuacji, która ma swoje moralne czy duchowe owoce, czy może mieć, bo czasami problem jest taki, że no wygląda na to, że on nie ma nic wspólnego z wiarą i moralnością, a, a nagle kiedyś potem okazuje się, że ma dużo wspólnego. No jeżeli mamy taki pogląd, ktoś się nas pyta o rozwiązanie problemu, a my rozwiązujemy mu natychmiast ten problem, to, to powinniśmy zapytać samego siebie, skąd ja mam ten pogląd, jakie są jego racjonalne podstawy, jak on, jak on się we mnie zrodził, jaką drogą, na podstawie czego, jakie fakty się z tym wiążą, czy rozumowanie jest tutaj jakieś, czy jeżeli to rozumowanie zostało przeprowadzone, to czy ono nie ma w sobie jakichś błędów. No to, to wszystko trzeba dokładnie sprawdzić i może się okazać, że nie wiemy, skąd mamy taki pogląd. No i No i wtedy należy go odrzucić. Prawda? Znaczy, to jest, bo, bo ktoś powie, że przesadzam, bo to jest bardzo często, że ludzie mają poglądy i nie, nie wiedzą sami, skąd mają te poglądy, nie pamiętają, gdzieś tam coś usłyszeli od kogoś, przeczytali w jakiejś gazecie, ktoś to powiedział w telewizji, oni zapomnieli kto, zapomnieli gdzie przeczytali i, i, no i że ludzie tacy są, że, że, że są tacy dogmatyczni, prawda, że nie lubią nie mieć poglądów. Na to e, zauważmy jedną rzecz. E, jednym z najważniejszych dzieł doktorów Kościoła, które miało na mnie olbrzymi wpływ, było przywoływane zresztą przeze mnie chyba wielokrotnie w różnych programach, dwanaście stopni pychy wielkiego doktora Kościoła, świętego Bernarda z Clairvaux. I on mówi, że pierwszy stopień pychy to, od czego się wszystko zaczyna, a kończy się śmiercią duszy. Kończy się dwunastym stopniem pychy, który święty Bernard z Clairvaux nazywa już cuchnie, prawda? Jak Łazarz, że nastąpił rozkład osobowości, nastąpił rozkład światopoglądu, rozkład yy, duchowy człowieka. Wszystko się zaczyna od pierwszego stopnia, a pierwszy stopień nie wygląda tak źle, prawda? Pierwszy stopień to ciekawość. Prawda? I, i, i ciekawe, że my mamy takie powiedzenie, prawda, znane Państwu, ciekawość to pierwszy stopień do piekła. No i o tym mówi święty Bernard. Natomiast mm, ciekawe też jest to, że dzisiaj w szkole, w mediach, na uczelniach mówią, no ciekawość to cnota, bądź ciekawy. Kto nie jest ciekawy, ten nie jest inteligentny, nie rozwija się i tak dalej. Co to znaczy? Przepraszam, muszę wyłączyć telefon. Ojej. Co to znaczy ciekawość? Wydawałoby się, że to jest takie otwarcie informacyjne na świat, dzięki któremu zyskujemy wiedzę, zyskujemy mądrość. Nie. Święty Bernard z Clairvaux ujmuje to inaczej. Mówi tak, ciekawość to jest zainteresowanie czymś, co nie ma z nami żadnego związku, co nas nie dotyczy, co nam się w żaden sposób nie przyda, a przede wszystkim nie przyda w naszym życiu duchowym i moralnym. Natomiast kiedy skupiamy się na tych informacjach, na tych faktach, które nie mają z nami bezpośredniego związku, na które nie mamy żadnego wpływu, to nie mamy czasu na to, żeby zająć się tym, co najważniejsze. I tu święty Bernard odwołuje się do takiego starożytnego powiedzenia: poznaj samego siebie. No, to znaczy katolik powinien wciąż poznawać samego siebie, analizować to, co się w nim dzieje i, i czy nie rodzi się w nim jakieś zło, czy nie ogarnia go jakieś pożądanie, czy nie powstaje jakiś nałóg grzechowy, czy to, co myśli, nie pochodzi od demona. I, i tutaj nas interesuje to ostatnie, prawda, że trzeba analizować swoje poglądy, oceniać je w sensie moralnym, w sensie duchowym, oceniać je w sensie genezy. Jeżeli nie wiemy, skąd one są, możemy je zidentyfikować jako jakieś nie bardzo katolickie, to można podejrzewać, że, że to jest ingerencja, że to jest działanie demona, bezpośrednie lub pośrednie. No i wtedy yy, usuwamy ten pogląd, odrzucamy ten pogląd, yy, szukamy yy, prawidłowego poglądu. Tutaj jeden przykład na koniec. Kiedy byłem studentem Akademii Teologii Katolickiej, yy, Kościół nie rozstrzygnął jeszcze problemu in vitro i kilku profesorów uważało, głosiło, że no tu nie widzą nic złego, ponieważ celem bezpośrednim jest poczęcie nowego człowieka. Prawda? Później, kiedy Kościół rozstrzygnął inaczej, wycofali się. Pytanie, czy oni sami doszli do takich rozstrzygnięć, czy może to demony im podpowiedziały. Tyle na dzisiaj. Dziękuję Państwu bardzo.